Muszę wam opowiedzieć o temacie mojego życia. Trochę się wstydzę, trochę się już nie wstydzę. Chodzi bowiem o ojcostwo, ojcostwo duchowe. Jak to jest, że nie mając dzieci, mam przecież dzieci i mam te dzieci często bardziej niż ci, którzy je mają. Kiedy jako młody zakonnik, ksiądz przyjechałem do Poznania, czepnąłem jedną piękną dziewczynę w ramię i powiedziałem: mów mi po imieniu, mów mi Dzidek, nie wiem jak chcesz, robimy duszpasterstwo. A ona zrobiła takie duże, wilgotne, cielęce oczy i mówi: kolegów to ja mam w klasie, musisz być dla nas ojcem. Myślałem, że oszaleję, nie wiedziałem, o co chodzi, jakim ojcem, miałem 20 kilka lat, byłem wysoki, czarny, chudy, no nie jak dzisiaj rozdeptana żaba. No i wtedy rzeczywiście, no to był szok. Co to znaczy, że ja mam być ojcem? Uciekałem od tego, ponieważ każdy facet chce być pełen znaczenia, chce być człowiekiem sukcesu, a nie jakimś ojcem. Takie bachory mają się za mną wlec, to jest koszmar. No i te dziewczyny z duszpasterstwa powiedziały, że będą się za mnie modlić, żebym ja był dobrym księdzem. No dobrze, no modlić, ja dobrym księdzem, no ale nie miałem na to specjalnie żadnej ochoty, nie miałem wzorca, nie wiedziałem jak. <clears throat> Dopiero kiedy Marek Skwarnicki, cudowny dziennikarz, redaktor Tygodnika Powszechnego, zwrócił moją uwagę na tekst Promieniowanie ojcostwa Karola Wojtyły, no po prostu oszalałem. Zobaczyłem, że mężczyzna może się rozwinąć i że nie mając dzieci, może mieć te dzieci. No i się zaczęło rzeczywiście. Komuś innemu zaczęło bardziej zależeć na mnie niż mnie samemu na sobie. Pojawili się ludzie, którzy zaczęli mnie kochać zupełnie inną miłością. Ja też zobaczyłem, że zaczyna mi bardziej zależeć na tych ludziach niż na sobie. Potem spostrzegłem, że to nie mają być klakierzy, że to nie mają być moje sobowtóry. Spostrzegłem, że rodząc się ze mnie, ani na chwilę nie mogą przestać być sobą. No, to wielkie było odkrycie. Pamiętam, że to było najmocniejsze wiązanie świata, że to <clears throat> jest to, że cokolwiek ci ludzie zrobią, to ja będę ich ojcem, oni będą moimi dziećmi, a ja patrzyłem, jak oni rosną, rosną, rosną. Jak nie umiem Zgodzić się na ich dojrzałość, na ich samotność, samodzielność, przepraszam. No to jest cudowne w ogóle, kiedy nie mając dzieci, ma się dzieci, kiedy nie jest się samotnym, kiedy jestem z tymi ludźmi i kiedy nam wzajemnie na sobie bardzo zależy. Czekam na Was.